Mów ustami niemowląt, co do was trafia.
Hejka, to ja dzisiaj będziemy nagrywać Robloxa.
I wymaga przyjęcia przez was też odpowiedź mogliśmy na swoich oglądać w sposób będzie
Yy, dzisiaj będziemy nagrywać odcinek z yy, może z Simonem, bo Simon teraz gra, a ja tego nie mam jego znajomych, bo mam zero Robuxów na koncie.
A może warto, a może warto zaryzykować, może warto poddać się temu hejtowi, po to, żeby dotrzeć do tych, którzy jeszcze są nieprzekonani, a dzięki wam przekonani mogą być.
Zacięło mi się, ale bardziej to Simon jest fajny i Jerry i Wario.
Myślę, że w tym temacie zdecydowanie tak i myślę, że to dobrze, że wokół tego tematu pojawiają się emocje, dzięki twórcy internetowi możemy brać udział w tej dyskusji, bo jeżeli w jakimś temacie pojawiają się emocje, to tak jak już wcześniej powiedziałem, to oznacza, że ludzie będą o tym dyskutować, bo jeżeli coś, coś nas emocjonuje, to jest o wiele większa szansa, że stwierdzimy sobie, dobra, okej, widzę takie zdanie w tym temacie, takie zdanie w tym temacie, są ludzie, którzy to hejtują, są ludzie, którzy są całym sercem za tym, to może ja wejdę w ten internet i spróbuję się dowiedzieć, jak to faktycznie jest.
Teraz zobaczycie, że on gra. Bo na komputerze grał Simon sześć sześć, bo oglądałem jego dużo odcinków i tu powinien być sześć sześć sześć. Jak jego widzicie, zapraszam jego, proszę, za, proszę zaproś mnie, bo ja kiedyś na moim starym koncie miałem twoją koszulkę i jego też bardzo lubię, Dixonik, i bo on jest, a gra, a i patrzcie, wchodzę na jego YouTube'a, yy, zobaczycie, że mam premium
Gdyby ten temat był ludziom obojętny, to byłaby bardzo duża szansa na brak reakcji i w związku z tym jako społeczeństwo nie doszlibyśmy do prawidłowych wniosków. Więc przekaz do internetowych moich kolegów jak najbardziej warto. Tomek, mam wrażenia, że, przepraszam za sformułowanie, ale nazwijmy to dorośli, ludzie w moim wieku, dla których internet jest czarną magią, oni nie bardzo to rozumieją, nie bardzo wiedzą, jak się w tym poruszać.
Dixonix, no i zobaczcie, gada,
Przede
patrzcie.
Dobra, więc słuchajcie, e, pokażę wam teraz, jak latać w e, Brookhaven, dlatego
wszystkim nie rozumieją, jak, jaki wpływ mają na ludzie, na wpływa na ogromne
Mam bardzo mało procent, dlatego kończę.
Wygląda to, co wy przygotowujecie i, i
Elo.